Setki polskich kolejarzy gorąco protestowały pod Ministerstwem Infrastruktury. Pracownicy sprzeciwiają się restrukturyzacji kilku spółek, którą zapowiedział resort, obawiając się, że będą tracić pracę.
Cóż się stało, że teraz trzeba likwidować, łączyć sześć zakładów? Cóż takiego się stało, cóż się wydarzyło? Przecież do tej pory prowadziliśmy dialog, rozmawialiśmy z pracodawcą, on nie był łatwy, ale osiągaliśmy porozumienie. Dlaczego myśl, mydlicie ludziom oczy, że będą mieć jeszcze lepiej niż mają?
Kolejarze są zaniepokojeni, bo ministerstwo przestało informować związkowców o swoich działaniach. Mówi o reorganizacji od przyszłego roku. Plany obejmują zakłady między innymi w Siedlcach, Nowym Sączu, Częstochowie oraz Wałbrzychu. Pracownicy domagają się gwarancji stabilności zatrudnienia.
P K P Polskie Linie Kolejowe jest odpowiedzialny za utrzymanie i konserwację infrastruktury kolejowej, który jest odpowiedzialny za bezpieczeństwo ruchu pociągu. Czym się zajmuje? Zajmuje się reorganizacją. Nie zajmuje się bezpieczeństwem. Bezpieczeństwo to jest slogan, o którym się mówi w mediach, a rzeczywistość jest całkiem inna. Mobbing, zastraszanie pracowników.
Co najmniej kilka z zakładów ma zostać połączonych z innymi, na przykład w większych miastach. Resort infrastruktury nazywa to integracją. Dla części pracowników oznacza to wprost codzienne dojazdy do pracy z daleka od domu, dla pozostałych, jak mówią, zwolnienie.
Brońmy miejsc pracy, bo to jest nasz chleb. Nasze przedsiębiorstwo i nasza spółka to jest misja i służba, nie korporacja.
Powodów do obaw jest więcej. Rząd świętował dziś swój sukces, rocznicę wyborów, które doprowadziły do utworzenia koalicji rządzącej, ale znowu mówił o swojej, jak ją nazwał, obsesji, czyli repolonizacji.
W Polsce jest także możliwe, żeby w tych przedsięwzięciach, najambitniejszych technologicznie przedsięwzięciach, brały udział polskie firmy. Ta moja obsesja repolonizacyjna, te, to co nazywamy też zasadą local content, a więc żeby miejscowi mieli maksimum udziału w samym procesie produkcji, budowy, żeby mogli na tym zarabiać, a później obsługiwać. To wszystko zdarzy się także tu i wszędzie gdzie indziej w Polsce.
Tu chyba nie o obsesję chodzi, a raczej o wyrzut sumienia, bo działania rządu i parcie do utworzenia kolei szybkich prędkości za wszelką cenę wyeliminowało z przetargów polską PESĘ.
Będziemy ambitnie przymierzali się do projektu i nie mówię o dalekiej perspektywie, tylko mówię dziś, jutro, pojutrze. Do tego ambitnego projektu, jakim są koleje dużej prędkości, tej największej w Europie prędkości, a więc Ponad trzysta kilometrów na godzinę.
Czyli zamiast hucznie zapowiadanej repolonizacji będzie depolonizacja. Spółka Centralny Port Komunikacyjny zwiększyła maksymalną prędkość eksploatacyjną pociągów na projektowanej linii Y z Warszawy do Łodzi przez Centralny Port Komunikacyjny i dalej do Poznania albo do Wrocławia z dwustu pięćdziesięciu do trzystu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę.
Emanacją tych jakże wspaniałych sukcesów, osiągnięć ogłoszonych dzisiaj na X-ie przez rządzących jest protest kolejarzy. Przyszli tutaj dlatego, że polska kolej jest zniszczona. Przyszli tutaj dlatego, że likwiduje się zakłady P K P P L K w sześciu, w sześciu miejscach.
Bo jak się okazuje, miejsce polskich firm kolejowych mogą wkrótce zająć niemieckie. Na portalu rynek kolejowy kropka p l bryluje dziś prezes firmy Siemens Michael Peter, który opowiada o swoich szerokich planach ekspansji na polski rynek kolejowy.
Gdy wprowadzamy rynek na nowy tabor, staramy się stopniowo lokalizować know-how i produkcję. W przypadku nadchodzącego przetargu na pociągi dużych prędkości, skala projektu jest wystarczająco duża, by rozważyć również montaż końcowy w Polsce.
Historia demontażu polskiego transportu również ma swój początek dwa lata temu.
Zaczęło się od wycinania e, przede wszystkim naszego e, przewoźnika e, z prostego powodu. To nie do polskich portów mają być kierowane towary, towary, ale do niemieckich. Dzisiaj już wiemy, że Niemcy wraz z Ukraińcami, Czesi wchodzą na, weszli na polskie linie i ten kierunek zostaje odwracany, odwracany w kontekście przede wszystkim spadków towarów w portach. To jest jedna wielka konfabulacja, co ci partacze tutaj w tym budynku mówią.
Niemcy mają swojego Siemensa i już cieszą się, że ten najprawdopodobniej przetarg w Polsce wygra. Berliner Zeitung przypomina, że niemieckie koleje Deutsche Bahn planują rywalizować z P K P na trasie Berlin-Warszawa. Nowoczesne składy Siemensa mogłyby obsługiwać także połączenia z Warszawy do Łodzi, Poznania czy Wrocławia.
Niemiecka agenda w Polsce jest rzeczywiście realizowana w sposób niesłychanie konsekwentny. No weźmy te wszystkie zabiegi zmierzające do tego, żeby niemieckie firmy mogły różne rzeczy robić. Czy uderzenie w polską energię atomową, czy uderzenie w C P K, czy uderzenie w Odrę.
Bo łatwo powiedzieć, by pociągi jeździły nie dwieście pięćdziesiąt, tylko trzysta pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Ale to oznacza konieczność zastosowania zupełnie innej technologii, nie dając szansy polskim firmom. Zamiast stawiać na rozwój polskich firm, daje się szansę tym z obcym kapitałem. Do tego oszczędność czasu w trasie jest znikoma.
Francja ma Alstoma, Japończycy mają Hitachi, Niemcy mają Siemensa, Włosi, kiedy budowali system dużych prędkości, mieli Ansaldo Breda i tej fabryce powierzyli swoją produkcję swojego taboru. Hiszpanie mają Talgo, a my mamy polskich przedsiębiorców, ale dla tych trzynastu minut różnicy czasu przejazdu Kupimy tabor za granicą, wymagając prędkości, która na dzisiaj jest dla polskich producentów niemożliwa.
Za rządów Donalda Tuska dzieją się rzeczy niezwykłe, unikalne w skali światowej. W większości państw, jeżeli rodzima firma produkuje pociągi, to właśnie te firmy leżą w centrum zainteresowania rządowych inwestycji. Nie w Polsce. Edyta Hołdyńska, Republika.